Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy sobie próbowali wymienić taki port USB. To jest mikro USB. Tak to sobie tutaj wygląda. Tu jest jeszcze jakaś dodatkowa płytka przylutowana. Z drugiej strony jest jakaś tam drobnica. Więc tak, pasowałoby tą całą płytkę tutaj grzać od dołu. To od dołu jest drobnica. Nie chcę tego grzać hotem. Spróbujemy sobie zrobić coś takiego, bo tutaj jest przylutowane tutaj i w tych otworach. Spróbujemy sobie dodać tutaj cynę niskotopliwą i spróbować odlutować najpierw tą wierzchnią płytkę, a później tam wymienić na tej jednej małej płyteczce dopiero to gniazdo i zalutować całą płytkę. Tutaj jest przycisk, więc spróbujemy sobie go gdzieś jakoś tutaj zabezpieczyć, żeby nam się nie majdał. Tu mamy cynę, to jest jakaś cyna z bizmutem. No i zobaczmy, czy to nam się cokolwiek uda tak zdziałać. Może mniejszą temperaturę damy. Podlejmy to topnikiem, bo coś się nie chce łapać. No to spróbujmy na dwie lutownice. No jednak, jak to mówią, bez hota to nie robota. Musimy użyć hota.
I chuja to nie zejdzie, kurwa. Nie, to tu więcej pól było. No i zeszło, tylko weź to później przylutuj tutaj. Dobra, to są wszystko pola masowe, to trudno. Jak któreś tam nie łapnie, to nic się nie stanie. Jakoś to przeżyjemy. Dobra, zasadniczo myślę, że te wszystkie pola można olać, oprócz tych tutaj na dole, bo one są sygnałowe. Czyli myślę, że zrobimy tak, no może nie najbardziej profesjonalnie, ale olejemy te wszystkie pola, oprócz tych tutaj na dole sygnałowych. I nie będziemy jakoś specjalnie starać się ich nawet przylutować.
No i teraz konektor od tej małej płyteczki już możemy sobie spróbować odlutować hotem. No to spróbujmy ją oczyścić. Mamy stare i nowe gniazdo. Jeszcze się muszę upewnić, czy na pewno są identyczne. No, wyglądają, pasowało idealnie. I teraz myślę tak, pobielić sobie tutaj te ścieżki i podgrzać hotem od spodu. Dlaczego ja się tak męczę, a nie włożę sobie tego pod mikroskop? No, jeszcze to przeczyśćmy. Damy tu nowego topnika.
Może będę trzymał pensetą i grzał od spodu. Nie wiem, czy to jest najmądrzejszy pomysł. No tak jak mówię, ja się takimi rzeczami na co dzień nie zajmuję. Ale kolega mnie uprosił. No i będziemy coś cudować. No może tak będzie wygodniej. No, tylko tak trochę. Nie wiem, czy będzie tu coś widać, ale wygląda, jakby się tam połączyło. Już mogło się połączyć lepiej, bo to tak kurde tylko łapnęło delikatnie. Ale myślę, że już nie będę próbował więcej, bo jeszcze bardziej zepsuję. Zalutujemy sobie teraz te nóżki i składamy. I zobaczymy, czy tutaj na tych polach tych tutaj będzie wyjście. No tak, teraz trzeba to wyczyścić. Bo tutaj będą górki i doliny, to znowu tam się nie przylutuje. Nie wiem, co to z tego wyjdzie.
Ale najpierw zobaczmy, czy to gniazdo to w ogóle tutaj przetrwało. No tak średnio chyba. No trochę się ugięło. No i zobaczymy, może wejdzie. Może się naprostuje. A może mi się tylko wydawało. No dobra, zobaczmy, czy wyłazi 5 V. <clears throat> To chyba było na tych skrajnych pinach. No jak coś tam widać. O, matko z córką. Kurde, cyna się tam wdarła do środka. Ja pierdzielę. No nic, spróbuję to sobie wydubać. No to jest moje pierwsze gniazdo, które robię, także nie krzyczcie. Ja wiem, że tutaj jeszcze brakuje dużo. No ale kiedyś trzeba się zacząć uczyć, nie? No tak by sobie to miało wyglądać po wlutowaniu. No to jeszcze ostatni test, zobaczmy, czy działa. No, pasowałoby włączyć, nie? No mamy nasze wolty. Nie pokażę Wam, jak całe urządzenie działa, bo to jest tablet, gdyż go tutaj nie mam, ale dam znać w opisie, czy urządzenie ruszyło, czy nie. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję, pozdrawiam. I nie krzyczcie w komentarzach, bo robię to pierwszy raz.